Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w trzecim już filmie poświęconym Joomla. Ja nazywam się Bartosz Liburski z serwisu primoaperi kropka p l. W poprzednich odcinkach pokazałem Ci, jak zainstalować system Joomla na serwerze lokalnym, jak skonfigurować do niej bazę danych oraz jak zaktualizować język i paczkę językową. Cieszę się, że nie zanudziłeś się na poprzednich odcinkach i dalej oglądasz moje filmy. Teraz na szczęście zajmiemy się już czymś zupełnie innym. Przejdziemy już bardziej do praktyki. Będą to dużo ciekawsze tematy. Na sam początek chciałbym jednak jeszcze zacząć od odrobiny teorii. Chciałbym Ci powiedzieć coś na temat M V C, czyli architektury programistycznej, której, o której mówi się teraz bardzo dużo w świecie programistów. Chciałbym Ci pokazać, na czym polega różnica pomiędzy zwykłym H T M L-em a szablonem Joomla. Chciałbym Ci pokazać właśnie, na czym polega fenomen tego wszystkiego, dlaczego warto czasem właśnie stworzyć szablon do jakiegoś systemu, takim właśnie systemem jak Joomla. Chciałbym także, abyś po tej lekcji rozumiał podstawowe zasady działania systemu oraz to, abyś po, po tym, jak stworzysz już własny szablon, mniej więcej potrafił się znaleźć w ogromnym świecie, jakim jest Joomla. Ok, zaczynamy. Pierwszy punkt naszej lekcji M V C. Aby wytłumaczyć Ci, czym jest architektura M V C, posłużę się dwoma przykładami. A oto pierwszy z nich. Wyobraź sobie taką stronę. Jest to akurat screen zrobiony z mojej strony primoaperi kropka p l. Nie jest to ważne, na jakim ona stoi systemie C M S. Ważne jest to, że sam ten system korzysta właśnie z tej struktury Model View Controller. I teraz jak w ogóle ma się to do, do naszej witryny? Otóż struktura M V C dzieli naszą stronę na takie trzy warstwy. I pierwszą z nich jest kontroler, czyli coś, co odbiera od użytkownika wszystkie jego polecenia. Na przykład takim najprostszym poleceniem jest to oczywiście wpisanie coś w pasku adresu i w tym akurat przypadku użytkownik napisał primoaperi kropka p l i co kontroler zrobił? Wyświetlił mu stronę główną, tutaj wpisał, że jest to strona główna, a tutaj jest to nazwa widoków, akurat w moim przypadku. Jeśli na przykład wpiszesz w pasku adresu primoaperi kropka p l przez home index, a wyświetli Ci się na przykład strona z galerią, to właśnie będzie to wina kontrolera. Dalej z warstwy kontro-, kontrolera, następnie dane z kontrolera przesyłane są do kolejnej warstwy, czyli do modelu. Model natomiast to taka struktura, która potrafi łączyć się z bazą danych, potrafi edytować potr-, dane na bazie danych. Następnie wszystkie te dane wędrują do widoku, czyli ostatniej naszej warstwy. Widok zatem jest czymś, co wyświetla się na ekranie użytkownika.
I co jest charakterystyczne dla naszego widoku? Jest to oczywiście to, że sam widok jest czystym kodem H T M L i C S S, czyli nie jest on wybrudzony żadnym P H P, który przerabia się już na samym serwerze, a zwracany do użytkownika warstwa widoku jest już samym czystym H T M L-em. W tym właśnie przypadku jest to strona główna serwisu primoaperi kropka p l. Widok jest więc najłatwiejszą i najprostszą strukturą z tych wszystkich trzech instancji architektury M V C. Jeśli rozrysowalibyśmy pewne zależności pomiędzy wszystkimi tymi strukturami, wyglądało to mniej więcej tak. Kontroler jest na pewno na samej górze, dlatego że on stanowi o samym widoku oraz modelu. Model natomiast może czasem łączyć się z kontrolerem, a widok jest wyświetlany dla użytkownika. I właśnie w tym kursie zajmiemy się widokiem, widokiem do Joomla. Teraz mam nadzieję, że przybliżyłem Ci trochę naszą problematykę naszego kursu. Uff, mam nadzieję, że wszystko zrozumiałeś i że nie namieszałem Ci zbytnio w głowie. Pamiętaj, że sama ta wiedza na temat M V C nie jest Ci koniecznie potrzebna do tego, aby stworzyć szablon do Joomla. Ja jednak chciałem, abyś poznał mniej więcej genezę powstawania właśnie szablonów do systemów C M S. Ok, przejdę teraz do folderu, w którym mam umieszczoną naszą, nasz szablon, aby pokazać Ci, czym różni się struktura tych plików od struktury plików w zwykłej stronie stworzonej w samym H T M L-u. Ok, tak wygląda struktura strony w samym H T M L-u. Teraz popatrz, tutaj są foldery, które zawierają tam podstawowe pliki z, ze stroną. Tutaj jest JavaScript, jakieś obrazki, kolejne obrazki i pliki C S S oraz oczywiście to, co nam najbardziej zależy, czyli plik index H T M L. I teraz zauważ to, że jeśli chciałbyś mieć kilka podstron na samym, na samej tej stronie, musiałbyś skopiować ten plik i oczywiście tutaj na przykład stworzyć sobie tą podstronę, powiedzmy kontakt H T M L i w nim stworzyć nowe dane, prze-, przerobić ten kod tak, aby wyświetlał właśnie ten kontakt. A jak to wygląda w świecie Joomla? Tutaj otwarłem szablon, który zainstalowałem. Jest to nasz szablon, który stworzymy na, na kolejnych naszych lekcjach. I tak samo jak w tym wcześniejszym katalogu znajdują się w nim J S-y, jakieś obrazki, pliki C S S, favicon, jakiś plik konfiguracyjny oraz obrazki, dzięki którym możemy dowiedzieć się, jak wygląda sam szablon na witrynie, podglądając go na administracji. Ale oprócz tego znajduje się najważniejszy nasz plik, czyli index kropka P H P. I właśnie w tym przypadku jest to tylko jeden taki plik główny. Tak jak wcześniej było index kropka H T M L, później napisałem właśnie ten kontakt H T M L i tak dalej. Tutaj znajduje się tylko jeden taki plik. Zaraz sobie go podejrzymy.
O, i popatrz. I tutaj masz otwarcie takie same jak w H T M L-u. Tutaj to wszystko przerobimy w kolejnych lekcjach, ale chciałbym zwrócić Twoją uwagę na to, że tak jak jest w indeks H T M L-u, tutaj jest na przykład menu, tutaj to menu jest tylko modułem i ono będzie powtarzać się na każdej stronie, czyli indeks H T M L, na każdej z tych podstron powtarzały się, każdy, każdy element kodu powtarzał się w każdym pliku. Tutaj w jednym pliku znajdują się wszystkie moduły i te moduły są już ładowane z, z innych plików. Teraz zejdźmy niżej i tutaj na przykład w H T M L-u znajduje się w, w divie o klasie tekst, znajduje się wszystkie naszą, nasza, nasza zawartość strony i jak to wygląda w, w indeks P H P. Ano wygląda to tak, że jest ten div, ale sam, sam tekst jest już wprowadzany przez właśnie model i kontroler. Czyli teraz już pewnie wiesz, o co w tym chodzi. Chodzi właśnie o to, że model i kontroler będzie tutaj zarządzał tym, co będzie się wyświetlało w naszym widoku. W tym przypadku na przykład będzie to strona główna i model pobierze powiedzmy ten tekst z bazy danych i wyświetli go w tym miejscu. Jeśli to będzie na przykład podstrona kontakt, wyświetli nam z bazy danych dane na temat kontaktu. Mam nadzieję, że ta lekcja sprzydała Ci się. Jeśli zrozumiałeś wszystko to, co dzisiaj powiedziałem, na pewno dużo łatwiej będzie Ci stworzyć nowy szablon, a w kolejnych lekcjach przerobimy sobie indeks H T M L na właśnie nasz plik indeks kropka P H P. Ok, jeśli ta lekcja Ci się podobała, daj łapkę w górę, zostaw subskrypcję. Jeśli masz jakieś pytanie, napisz je w komentarzu i pamiętaj, po pierwsze umysł. Do usłyszenia.